Moi drodzy, dzisiaj wszystkich uczestników qLogos zapraszam na godzinę siedemnastą piętnaście na specjalny Zoom poświęcony właściwie dwóm tematom. Dwóm tematom w jednym, to znaczy najbliższym naszym szkoleniom. Jest przygotowany cały plan wakacyjny na tak, z takich naj, najważniejszych szkoleń, ale też chciałbym Wam powiedzieć w pigułce, w takim skrócie, jak się przygotować do naszego zlotu szkoleniowego w Kambodży, który będzie miał miejsce pod koniec października tego roku. W najpiękniejszym ośrodku, na najpiękniejszej wyspie. Połączone będzie to z zwiedzaniem starożytnych, najstarszych świątyń Angkor Wat, ale tam, gdzie żaden turysta nie dotrze. To jest super okazja, nie tylko żeby się spotkać, nie tylko żeby świętować, nie tylko żeby się szkolić w dwóch najważniejszych tematach, ale to też jest i okazja, żeby jednocześnie odpocząć, jednocześnie przeżyć zupełnie, ale to zupełnie inny świat i trochę ten świat poznać przez kilkanaście dni. Także o tym, na ten temat będzie dzisiejsze spotkanie o siedemnastej piętnaście, a niezależnie też będzie zarys szkoleń powakacyjnych i będzie krótka idea Akademii Q Wam przedstawiona. Natomiast o godzinie osiemnastej jest spotkanie dla wszystkich nowych osób, które ewentualnie chciałyby do nas dołączyć. Także serdecznie wszystkich zapraszam.